To jest wciąż Meteor siedemdziesiąt pięć, tylko że tak tyci, tyci przerobiony. Kanopka jest od Mobuli siedem w wersji O cztery i Mobula siedem nie ma siedemdziesiąt pięć milimetrów. Mobula siedem O cztery jest czymś podobnym do Meteora siedemdziesiąt pięć Pro, tylko że na dwa S. Mówię o tej wersji z O cztery. Znaczy to, że rama ma osiemdziesiąt milimetrów odległość między silnikami, a nie siedemdziesiąt pięć, a śmigła, które tu wchodzą, to są śmigła czterdzieści pięć milimetrów. I w tym Meteorze również są śmigła czterdzieści pięć milimetrów, tylko że nie, żeby nie pomylić, nie Gemfany, a Hakupropy. Yy, model czterdzieści pięć M M X trzy. Podsumowując, jeżeli do Meteora założy się śmigła z Mobuli i założy się kanopkę z Mobuli, a nie tą fancy wyświechtaną na gumeczkach, na amortyzatorach, to może i stabilizacja w postprodukcji w Gyroflow wciąż nie działa jak powinna, ale przynajmniej można latać bez pożygania. Czy takie mikro jello występuje? Wiadomo, że występuje. W końcu to jest Tiny Whoop. Obejrzyjcie sobie jakikolwiek materiał z Tiny Whoopa zapieprzającego czterdzieści metrów nad ziemią. Zawsze się będzie trzęsło, ale już tak się trzęsie, że da się tym latać bez odruchów wymiotnych i tylko i wyłącznie o to mi chodziło. Żadne tam kanopki z T P U, miękkie mocowania, sroły, pierdoły.